075 do Eindhoven. Prosimy o przechodzenie do wyjścia numer 6.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.
Na wieki wieków.
Moi drodzy, wyruszamy w tę pielgrzymkę, która jest do grobu świętego ojca Charbela, ale przede wszystkim, aby prosić go. Jest taki temat tej pielgrzymki, ja sobie tak podjąłem. Święty Ojcze Charbelu, naucz nas kochać Jezusa, bo dzisiaj najważniejszym jest, że człowiek ukocha Jezusa, to już potem wszystko się zmienia wokół niego. Nie? Allora, carissimi, siamo in partenza da Cracovia. Il tema del nostro pellegrinaggio è San Charbel insegnaci a amare di Gesù, perché quando amiamo Cristo, tutto intorno di noi si sta cambiando. Razem ze mną są kapłani. Ksiądz, proszę się przedstawić.
Zenon Suzawiczny.
Zezon i?
Ksiądz Bogusław Matusik.
A jaka parafia?
Świętego Krzysztofa w Szczecinku.
Szczecinek. Allora ksiądz Don Bogusław, parroco a Szczecinek nella città arcidiocesi di Szczecin. Ma ksiądz jeszcze raz imię?
Parafia Świętego Andrzeja Boboli w Leszczynach.
Bleszczyny, tak.
Archidiecezja Katowic.
Allora, Bleszczyny, archidiecesi di Katowice. Allora siamo tre sacerdoti, molto bene.
Dzień dobry Państwu. Uprzejmie Państwa prosimy o przestrzeganie zasad dotyczących limitu bagażu nieobręcznego w klasie ekonomicznej na rejsie Lufthansa Star Alliance do Frankfurtu, aby zapewnić wszystkim podróżującym wygodną i bezpieczną podróż.
Dobrze, że jest nas trzech, prawda? My będziemy wspólnie starać się przede wszystkim otoczyć modlitwą chorych, cierpiących, no i w waszych parafiach, prawda? Wielu obiecaliście na pewno, wielu intencji niesiemy, my te intencje bierzemy razem z sobą i teraz tu z Krakowa do Frankfurtu, a później już prosto do Bejrutu.
Każdy pasażer zapewnia pokład jedną sztukę bagażu nieobręcznego. Jeśli Państwa bagaż jest zbyt duży, posiadacie Państwo więcej niż jedną sztukę, prosimy o kontakt z naszym personelem, który chętnie doda Państwa bagaż.
Pamiętajcie o nas w modlitwie, abyśmy mogli szczęśliwie odbyć tę pielgrzymkę. Allora preghiamo, preghiamo carissimi per anche loro parrocchiani, per tutte le intenzioni che avete chiesto, anche io sto portando adesso da Cracovia a Frankfurt, poi anche a Beirut.
Prosimy o wejście z bagażem rząd elektroniczny, zapasowej baterii, powerbanków, zapałek, zapalniczek i papierosów, rzeczy wartościowych, lekarstw oraz dokumentów.
Więc uniti in preghiera. Grazie, dziękuję serdecznie. Szczęść Boże.
Wyżej.
Flight to Frankfurt. Each passenger may travel with one piece of carry-on baggage to ensure all passengers can travel comfortably and safely. If your carry-on baggage is too large or you have more than one piece, please we will gladly check it in for you. Any personal The Wizz Air flight W65075 to Eindhoven is ready for boarding at gate number 6.
Dobrze, dobrze. Wszyscy zmęczeni są, bo niektórzy całą noc nie spali, albo byli w podróży. Tanti sono stanchi perché qualcuno non ha dormito tutta la notte e qualcuno doveva fare viaggio tutta la notte. Ma anche io un pochino stanco, ma poi si riposerà. A więc później się odpocznie.
The name of the village you go.
Charbel.
Ah, okay. No, it's no problem. <laughs> I know Beirut. It's a nice place. <laughs> Hattest du schon mal Beirut?